Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony czuga i witam Was na kanale CzugA Design. Dzisiaj, jak po tytule i miniaturce mogliście zobaczyć, że będzie przegląd grupy Czugersów na Facebooku i na Discordzie. W tym roku chcę, aby regularnie powstawały właśnie te banery. Z miesiąca na miesiąc, pod koniec miesiąca będą wybierane najlepsze prace z całego miesiąca i z Discorda, i z Facebooka, więc w sumie zaczynajmy. I tutaj właśnie ten u góry banerek jeszcze jest ze starej grupy, dlatego jeżeli ktoś nie dołączył do nowej grupy Czugersów dwa kropka zero, to jak najbardziej zapraszam. Linki do Discorda i do Facebooka macie w opisie. W styczniu dołączyło czterysta pięćdziesiąt osób na grupie na Facebooku, dlatego bardzo z tego powodu się cieszę. No i lecimy od góry. Oczywiście w tym odcinku będą prace wyróżnione, takie, które najbardziej wpadły mi w oko, do momentów, do którego był ostatni odcinek z przeglądu. On był gdzieś w połowie miesiąca, więc jeżeli ktoś wrzucał poprzednie, a nie widział ostatniego przeglądu grupy, no to jak najbardziej zapraszam do odcinka, który, no wrzucę link w opisie, żeby łatwiej było znaleźć, bo tam może akurat wasze prace się znalazły. Lecę od najnowszych i Michał. No powiem wam, że naprawdę y, bardzo fajnie wygląda y, konsola, którą tutaj zaprojektował Michał, jeżeli chodzi o konsola Apple'a. Y, no troszeczkę jakby zawiewa PlayStation cztery, ale jest to naprawdę dobra praca, więc ona trafi na banerek. Bartosz i jego baner. Tutaj akurat Bartosz pisał, że siemka, co mogę poprawić w całej pracy? Myślę, że tło napis jest trochę mało widoczne i dolna część jest trochę pusta i bez wyrazu, co z tym mogę zrobić. Ja też napisałem tutaj komentarz. Yy, powiem tak. Jest to takie naprawdę czyste, przejrzyste i moim zdaniem napis jest czytelny i nie ma potrzeby tutaj cokolwiek zmieniać. Praca mi się podoba, ona również trafi na baner. Ja też wrzuciłem ostatnio y, odcinek z retuszu, więc wbijajcie, sprawdzajcie na tym kanale. Łukasz, mimo tego, że jest tutaj troszeczkę jakichś takich błędów, jeżeli chodzi o fotomanipulację, podoba mi się cała, cały pomysł, cały zamysł tej pracy, bo rzeczywiście gdzieś tutaj temat kompozycji, temat przestrzeni, no i ja tutaj troszeczkę przyczepiłem się, że mogłyby te chmury, ten dym być jeszcze tutaj z przodu, tak? No bo jeżeli akurat postać rozjeżdża je w tym miejscu, no to warto, żeby jeszcze te chmury gdzieś tutaj były z przodu, troszeczkę nachodziły na buta. Baner od Bartka, Rezigiusz, bardzo fajny, prosty, czytelny. Tutaj jakby nie ma potrzeby czegoś dorzucać. No może gdzieś tutaj pod spodem social media można by było wrzucić, ale to już jakby jest taki dodatek, całość i tak sama w sobie jest naprawdę fajna. Karol. Karol bardzo dużo wrzuca na grupę właśnie takich prac y, prostych, czystych i przyjemnych naprawdę dla oka. Pewnie nie tylko ta, ale jeszcze jakaś na pewno na banerku się znajdzie. Patryk. Jest customer na grupie. Bardzo fajne buciki. Tutaj zresztą można zobaczyć inne zdjęcia.
Bardzo ładnie zrobione, bardzo ładnie wykonane. Mega mi się podobają, więc no koniecznie, koniecznie. Na poprzedniej grupie chyba nie mieliśmy chyba żadnego customera, więc tutaj chyba już mamy dwóch, tak mi się wydaje. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Bartosz, bardzo dobra fotomanipulacja, też ją tutaj troszeczkę opisywałem. Delikatnie gdzieś wspominałem o tym, że mógł się przyczepić gdzieś do światła, no bo na przykład tutaj mamy ten wybuch wulkanu, więc dobrze by było, żeby oświetlenie, które jest tutaj, było bardziej pomarańczowe. No tutaj troszeczkę nad tym ogniem można było popracować, ponieważ on troszeczkę wygląda, jakby został tak yy, wklejony bezpośrednio. Bardzo mi się podoba, że jest zróżnicowanie, jest tutaj blur. Tylko jednak jeżeli używamy blur z przodu i pokazujemy odbiorcy, że jest to jednak obiektyw, który jest ustawiony powiedzmy na przysłonę, nie wiem, jeden osiem, dwa zero, w zależności od tego, jak tutaj co chcemy pokazać, no to gdzieś tam z tyłu tą konsekwentnie powinniśmy coś też rozmyć. Ale jakby to są takie detale, bo Bartosz naprawdę robi mega pracę, więc tutaj jakieś takie większe, detaliczne błędy chciałem wytknąć. No i Michał oprócz tego, że wrzucił render, również pokazał nam wizualizację, animowaną wizualizację w trzy D właśnie Apple'owskiego, Apple'owskiej konsoli. Szczerze wam powiem, że nie wiem, czy czasami już to nie zmierza do tego, że, że gdzieś ta konsola może powstać. Jest i drugi customer, Dawid. E, też mega budki, bardzo tutaj opisałem, że bardzo podobały mi się e, kolory, ponieważ metaliczne kolory po pierwsze są dosyć trudne do położenia na butach i lepiej kłaść je aerografem. E, a tutaj mamy metaliczne, wszystko ładnie połączone kolory Boston Celtic. Super, wszystko fajnie, nie jest tego za dużo, mega mi się podoba, wlatują na baner. Antek, jego prosta ilustracja. Ja tutaj nie miałem do czego się przyczepić, bo bardzo fajnie tutaj to wszystko wygląda i napis gra ze sobą, i cała stylistyka, która tutaj jest. Cienie są w miarę spoko rozłożone, no po prostu ma to swój charakter i jedną całość. Tutaj też podpowiem, wrzuciłem ostatnio paczkę, gdzie możecie pobrać darmową paczkę Free Overlay Stream, którą przygotowaliśmy z Asusem, więc śmiało wbijajcie, można pobierać w formacie P S D. Jest w jednym z filmów na kanale u mnie, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. O, i tutaj kolejna praca Karola, jeżeli chodzi o takie proste, przyjemne ilustracje dla oka. No, myślę, że tą też wrzucimy. Bartek, jak oceniacie taki rysunek? Ja napisałem, że przerażające, ale fajne. E, ogólnie bardzo fajne, można by było więcej dopracować szczegółów, bardziej jeszcze od tego ogółu przejść do szczegółu, e, więc pewnie bardzo fajnie by to wyglądało. E, no i przydałoby się tutaj jeszcze jakieś takie mroczne tło, ale mimo wszystko wrzucamy. Filip i jego doodle. Jak oceniacie ten doodle? Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. E, Kwestia właśnie tutaj opisałem, że fajnie by było zróżnicować linie, ponieważ żeby nie, żeby nie były one takie cienkie wszędzie. Gdybyśmy dali na przykład tutaj w tym miejscu takie grubsze, bardziej takie kreskówkowe, dosyć, będzie taka dosyć mocna różnica pomiędzy tymi wszystkimi postaciami, które tutaj tak naprawdę są i elementami. Więc warto poeksperymentować, ale zamysł bardzo fajny, więc jak najbardziej na plus. Cześć wszystkim, niedawno miałem okazję zrealizować projekt dla osoby zajmującej się marketingiem. Mamy bardzo przyjemną, prostą animację. Naprawdę super, podoba mi się. Kacper.
Propsuję. Michał, który tworzy customy ciuchów. Bardzo fajnie wyglądają, a co najważniejsze, Michał te wszystkie ciuchy gdzieś tam stara się wyszarpać w second handach, więc to jest bardzo fajne, bo naprawdę w takich miejscach można dorwać oryginałki i jeszcze do tego je customuje i ja jemu napisałem, żeby powinien sobie taki sklep założyć w necie, żeby ogarniać takie rzeczy i sprzedawać, bo nie dość, że będą, będzie napisane, że to jest second handu, staramy się gdzieś tam chronić środowisko, dodatkowo są skustomowane indywidualnie, drugiej takiej nie będzie, no i jeszcze jak trafimy oryginałkę, to już w ogóle jest przykozak. Wcześniej nie mieliśmy osoby, która zajmowała się origami. Olaf zajmuje się origami, robi mikroskopijne origami, co pewnie zaraz zobaczycie. Pandę jak najbardziej <laughs> dorzucimy na baner. Kamil, bardzo ładna ilustracja, jeżeli chodzi o B B dziewięć E Star Wars. Bardzo mi się podoba i tutaj właśnie też mówiłem o cieniach, bo Kamil też odzywał się do mnie i pytał o cienie, co by można było, w którym miejscu by można było je umieścić. Myślę, że są spoko, nie ma co tutaj się czepiać, jest to dosyć trudne do, do pokazania cienie, jeżeli chodzi o taką kulkę. Może gdyby oświetlenie pokazuje ten cień u dołu, że jest z góry, no to może tutaj bardziej gdzieś pod, w tym miejscu, ciężko powiedzieć, że chciałem powiedzieć pod szyją. W tym miejscu i tutaj w tym miejscu byśmy mogli zrobić i jeszcze na przykład tutaj. Ale myślę, że nie ma co tu się czepiać. Jak najbardziej wrzucamy. Dawid, bardzo ładna fotomanipulacja. Troszeczkę może gdzieś tam w oko boli tutaj te połączenie, ale jakby rzuca się mocno w oczy, więc wiadomo mniej więcej o co chodzi. To jest w ogóle niezła sytuacja, bo tutaj w ogóle nie wiedziałem, jak to ocenić, bo jakby no ma to swój własny styl, jest... Kurczę, fajnie to wygląda. Kompozycja jest naprawdę dobra i jakbym miał, nie wiem, coś tutaj określać i się przyczepiać, nawet bym nie wiedział do czego. Ten czołg od Jakuba chyba tutaj trochę zrobił furorę, bo widzę, że ponad trzydzieści dwa, ponad trzydzieści dwie reakcje. <laughs> Naprawdę dobrze wygląda ten czołg. Kurczę, jest taki przyjemny dla oka. Ten kolor jest taki ciepły, miły chyba na, na te dni takie bardziej ponure. Jak najbardziej przypadł, przypadła ta praca do gustu. Karol, witajcie, podsyłam kolejną moją skromną pracę. Dla mnie ta praca mega się spodobała. Na początku troszeczkę jakby gdzieś bolał mnie temat, że tak dziwnie jest, jest zrobiony ten astronauta, te buty, ręce, ale ogólnie jak przypatrzycie się do całej pracy, ona jest w takiej stylistyce i tak naprawdę taka ilustracja mogłaby trafić gdzieś do książek z bajkami, e, dlatego no super. Nie wiem tylko, czemu tutaj jest coś takiego, czy to miał być cień o tej linii, czy, czy nie, nie wiem, czy to jakiś... O, Olaf i jego origami, malutkie. Zobaczcie, macie szpilkę i jak tutaj to wygląda. Motylek, o, z tamtej strony nie ten, nie widziałem, że to motylek. Bartłomiej, tak jak napisałem w komentarzu, czekałem na Bartka pracę, ponieważ Bartek robi mega ilustracje różnego typu samochodów. Wyglądają one fenomenalnie, prowadzi też swojego Instagrama, więc możecie sprawdzić. Kurczę, super, no jakby tutaj wow, czekałem, naprawdę czekałem, aż wbijesz na nową grupę.
Dawid, warto wspomnieć o Dawidzie. Dawid robi renowację butów i pokazuje to u nas na grupie. Dlatego jeżeli ktoś będzie chciał odnowić swoje buciki, to jak najbardziej możecie zobaczyć, w jaki sposób tutaj robi to Dawid. Maciek, bardzo fajna fotomanipulacja. Ja oczywiście musiałem się troszeczkę przyczepić, bo im bardziej widzę, że są też zaawansowane prace, tym mocniej chcę się gdzieś tam dopatrzeć jakichś takich błędów, żeby osoby, które projektują fotomanipulację, żeby coraz tak bardziej, bardziej dopracowywały to wszystko. No i tutaj jedynie co, to troszeczkę się gdzieś tam do grzywki przyczepiłem, że jeżeli słońce jest z tyłu, no to jednak tutaj to światło aż tak na mocno na grzywkę by nie zachodziło. Ale to jakby tyle. Dawid i kolejne renowacje, więc warto popatrzeć, jak chłopak działa z tematem. Karol i jego marcheweczka, też super ilustracja. Rafał wrzucił taką autografikę, pytałem właśnie go, czy te sześćdziesiąt dwa robił sam, powiedział, że robił sam, mi jedynie tu osiemset nie pasowało, ale graficzkę wrzucam na banerek, ponieważ te sześćdziesiąt dwa jest naprawdę w klimacie, jakby dopracować jeszcze osiemset, no to już by był mega sztosik. Antek i jego custom case'a, bardzo mi się podobał, w fajnej stylistyce. E, oczywiście widzę, że używa markery, to są chyba, e, tak, trzy M, są dosyć grube, dlatego niezbyt e, jest w stanie zrobić takie cienkie linie, dlatego jakby Antek warto będzie zainwestować sobie w, na przykład w jeden M R, e, w marker, wtedy będziesz mógł bardziej precyzyjnie podejść do tematu. Ale naprawdę super, wlatuje na baner. Karol i kolejna miła dla oka ilustracja. Tutaj Michał zrobił bardzo fajną wizualizację trzy D, bardzo mi się spodobała, że jest fajne zróżnicowanie takiego światła, że z tej strony pada światło, z drugiej strony pada światło, tutaj mamy ciem-, ciemność, dlatego jest bardzo fajny klimat. Dawid, jego kolejny custom również wygląda super, naprawdę mega, propsuję. Cieszę się, że kurczę są customy również u nas na grupce, super. Mateusz. Znowu giga prosty portrecik. Dla mnie Mateusza portreciki bardzo się podobają, są w takim bardzo takim fajnym klimacie. Nie widziałem wcześniej takiej, takiej stylistyki, żeby ktoś robił właśnie w taki sposób. Praca Pauliny, jest sporo niedociągnięć, gdzieś tam napis, linie i tak dalej. Wrzucam tą pracę na baner, ponieważ chcę Cię zmotywować, bo widzę, że starasz się robić prace, które są dosyć mocno, yy, można powiedzieć, skomplikowane, tak? Jest dosyć dużo dodatków, więc rzucasz się na głęboką wodę, ale bardzo dobrze, widzę, że radzisz sobie z cieniami. No tutaj są bardzo fajnie zróżnicowane, w dosyć ciekawym stylu, ponieważ wcześniej gdzieś tam nie widziałem, żeby robić takie paskowanie, jeżeli chodzi o cień, ale wygląda to całkiem fajnie i robi ten efekt takiego trzy D. A tutaj moja obudowa, no ale nie będziemy wrzucać na baner. Podoba mi się. <laughs> Bardzo mi się spodobała filiżanka od Karola, więc tą filiżaneczkę też wrzucimy. Taka prosta, szalona praca w Blenderze. W ogóle na tapetę wydaje mi się, że <laughs> pasuje, jak najbardziej. Tutaj Adrian wrzucił kilka prac, kilka ilustracji, które tworzy w bardzo fajnym stylu. W ogóle super jest ten styl. Zobaczcie, tutaj w ogóle niby nic się nie dzieje, niby jest taka prosta, a tutaj mamy osoby, które chodzą po górze.
W tym miejscu. A? No niektórzy mogli nie zauważyć. O, wrzucimy Martyny case'y, które zostały stworzone na e, finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Patryk, mega custom, super róże, wlatuje. Paweł i kolejna praca w Blenderze. Ja opisałem, jest naprawdę bardzo ciekawa. No taka bajkowa. Jedynie co tutaj nie pasowało później takiej przy głębszej analizie to te góry. One tak trochę odbiegły od tego wszystkiego. Widać, że, że już chyba nie starczyło czasu, żeby zrobić yy, gdzieś tam tych gór w Blenderze, ale ogólnie praca bardzo mi się podoba. Bartosz i to jest naprawdę przykozacki custom. Dla mnie podobają się takie y, slajmowe customy. No jest mega, super, ekstra. Nosiłbym. Nosiłbym. No i tutaj odcinek z fotomanipulacji, więc jakby ktoś chciał zobaczyć, to zapraszam jak najbardziej na kanał. Łukasz, bardzo fajne logo, bardzo mi się podobało. Takie spójne, fajne. Pierścionek od Michała, też bardzo fajny render. Super, produktowy. Ja też tu napisałem, że warto, warto robić takie rendery produktowe, bo gdzieś tam, no, firmy szukają takich osób, które robią ładne, produktowe rendery. Chyba nie wiem, ile razy powiedziałem słowo render w tym zdaniu, ale już nieważne. Michał, okładka na płytę zrobiona for fun. Mega mi się podobała, w pełnej takiej, wszystko jest takie ze sobą dobrze połączone. Tutaj mamy bardzo fajną animację zrobioną przez Michała, jeżeli chodzi o zachowywanie się wody. Mi trochę nie pasowało to, że gdzieś tam nie widać tych ścian, a ta woda jakby rozchlapuje się po tych ścianach. To to mnie jakby troszeczkę nie pasowało, ale ogólnie bardzo fajnie. Adrian ze swoją graficzką na sociale. Tutaj troszeczkę rozprasza mnie ta łuna żółta, która jest dookoła, przez co nie bardzo widzę, czy ten żółty, czy tego żółtego czasami nie ma za dużo na tej grafice, ale myślę, że chyba bez tego jest wszystko ok. Krzysiek jego szkic, bardzo fajny, wrzucamy na baner. Gdzieś tam można było trochę więcej rzeczy dopracować. Widzę, że cienie bardzo fajnie ci wychodzą, ale jednak więcej takich szczegółów można by było dorzucić, gdzieś trochę popracować nad brodą. Tutaj ta prawa strona wycieniowana, tak do lewej trochę gorzej wygląda, ale jak naprawdę są predyspozycje, więc rób dalej i czekam na kolejne szkice. Tylko tak gdzieś z dwie godzinki jeszcze więcej na to poświęć, żeby dodać więcej szczegółów i zobaczysz sam, że efekt będzie o wiele, wiele lepszy. Rafała wektorówka, <laughs> mega mi się spodobała. Tutaj jedyny problem jaki był, że stylistyką sama ręka, sama ta dłoń odbiegła troszeczkę od tej kości, która jest u dołu. I tak jakby trochę to z innej bajki, jedno i drugie. To tylko do tego bym się przyczepił, ale podoba mi się. Błażej i jego ilustracja, która żyga tęczą. To też jest niesamowite, to po prostu w fajnym klimacie zrobione. Warto też pokazać layout Marka, bo też fajnie wszystko dobrane. Ja się przyczepiłem trochę do mapki, że ona delikatnie jest za ciemna, no ale jakby ona tak wygląda w tym, w League of Legends, więc myślę, że może warto by było się pokusić i jakoś odwzorować ją w takich złotych kolorach, złotym, czarnym, szarym. Może fajnie by to wyglądało, taka, taki zarys.
Nie mógłbym oczywiście pominąć gifa Karola. Bardzo dziękuję za wysyłkę tego gifa. Na następnym live'ie pewnie się pojawi. Zobaczcie zresztą sami. Kurczę, super to wygląda. No tak się jarałem tym i to idealnie pasuje do kiedy donacje będą wpływały. Pojawia się ten gif. Czuga. Mega. Łukasz, jego plakat. Warto o tym wspomnieć, ponieważ ja bardzo, bardzo dużo plakatów zrobiłem. Jest to bardzo dobrze zrobiony plakat takiej typowo imprezowni. Tutaj akurat mamy wirtualną domówkę. Dlaczego o tym mówię? Bo jest zawsze taka duża walka ze zdjęciami, kiedy klub chce, żeby wstawić bardzo dużo zdjęć różnych D J, ka- każde zdjęcie z innej bajki, jedno zrobione telefonem, jedno zrobione w studiu. Trzeba to wszystko wyrównać, fajnie ze sobą zgrać, więc jak naprawdę Łukasz tutaj propsy. O, tutaj też bardzo przyjemny custom Air Force'ów przez, wykonany przez Patryka z taką słodką pandą leżącą na łyżwie Nike. Baner Kacpra, bardzo ładny, bardzo przyjemny, wszystko super połączone. To by trzeba było wycentrować, bo chyba nie tylko ja czepiałem się o to, że jest niewycentrowane i może social media można było w troszeczkę innym miejscu, innym stylu to zrobić, ale baner bardzo przyjemny. Oczywiście nie można pominąć pracy Kamila, pomykałek, które tutaj widzicie. No jakby Kamil robi ekstra wizualizację, no i takie buty, śmiało Jordanki, można by było zaprojektować. Łukasz i logo Rolnicy Razem. Yy, bardzo fajnie zrobione, tylko ja przyczepiłem się do napisu, że te Rolnicy Razem można było pokombinować, żeby R było z dużej, Olnicy z małej, R z dużej, azem, albo razem po prostu z małej. Gdzieś te zróżnicowanie między literami troszeczkę mnie tak yy, nie pasuje, ale w całości kompozycja jest na plus. Bartosz, jego fotomanipulacja, też wszystko fajnie połączone w jedną całość, jedynie co to księżyc bym dał troszeczkę niżej, żeby on wychodził bardziej tak zza horyzontu. Tutaj Bartek ze swoją graficzką dla Buddy. Yy, powiem wam, że nawet bym nie wrzucał tutaj żadnych napisów w social media, bo wszystko to ze sobą tak się zgrało. No wiadomo, ten napis może do końca nie jest czytelny, ale Budda jest już tak rozpoznawalnym twórcą, że myślę, że nawet tak mogłoby to zostać, bez żadnego problemu. Tutaj warto pokazać właśnie prezentację Michała renderów trzy D, takiego, co to jest? Kuchnia? Wcześniej z Blendera. Chyba kuchnia, jadalnia, kuchnia, coś takiego. No nie kuchnia, bo nie ma jakby lodówki, kuchenki, więc jadalnia. Tutaj też praca od Łukasza, świetna. Kurczę, bardzo mi się podobają takie proste prace. One są takie proste, clean, e, miłe dla oka, nawet żeby sobie taką całą ścianę w takich pracach powiesić w jednej stylistyce, to, to jest super temat. Tutaj mamy Michała i jego ilustracje. Trochę mi nie pasują tutaj te oczy, może bym czarne jednak zrobił niż zielone, ale nie jestem aż takim wielkim fanem Star Warsów, więc może to ma y, jakiś swój taki, może tak ma być, więc nie będę tutaj się do tego czepiał. Y, Trochę bardziej bym zróżnicował cienie gdzieś, ale, ale ogólnie praca ładnie wykonana. I pamiętajcie też o jednej bardzo ważnej rzeczy, jeżeli dajecie cień od dołu, bardzo mocno pokaz- pokazujecie to, że słońce, słońce, oświetlenie pada od góry.
Więc to jest też ważne, tak? Więc tutaj powinno też jakoś tam ten cień powinniśmy zaznaczyć. Dlatego trzeba z tym cieniem u dołu uważać. Prosta ilustracja od Jakuba. Prosta, fajna i przyjemna. Świetna. Nie ma co się do czego przyczepić. Cień jest tam, gdzie powinien być. W większości super. No tutaj Hubert zauroczył e, mnie znaczkiem Audi, więc <laughs> no, jakby tu powiedzieć, gdzieś tam opisywałem, że nawet jak były chyba cztery kółka e, ze sobą połączone, to, to, to i tak bym serduszko zostawił. Bartosz, tutaj też mamy bardzo fajny custom. E, też pisałem do Bartosza, żeby dał znać, jak będą, be, będzie grany w tych bucikach, czy w ogóle to się będzie ścierało, czy nie. Tu doszliśmy do momentu, gdzie właśnie wstawiłem ten przegląd prac. Pierwsza praca w Blenderze Pawła. To bardzo fajnie wygląda. Podoba mi się w ogóle taki klimat tego, że jest pomieszczenie na takim jakby planie. Tak wyrwane właśnie z jakiegoś planu zdjęciowego. Aleksander, tutaj powiem tylko tyle, praca wygląda fenomenalnie. Teraz czas na Discorda. Tu mam trochę trudniej, bo bardziej muszę lecieć po ksywkach niż po imieniach, więc jeżeli przekręcę czyjąś, to bardzo przepraszam. Poprawcie mnie. Najpierw zakładka twórczość grafika, Mewu. Taka oto okładka. Bardzo fajna okładka i ona trafia na baner. Głównie w niej podoba mi się cały styl, tak jak to wszystko zostało zrobione. Mimo tego, że widać gdzieś tutaj te troszeczkę wycięcie, ale tak czy siak klimat jest taki bardzo specyficzny. Jarek wrzucił takiego SpongeBoba, bardzo mi się podoba. Często gdzieś na Instagramie rzucają mi się takie połączenia właśnie kreskówkowe razem z Doodle i wygląda to naprawdę ciekawie. Uchiarow wrzucił taką oto ilustrację. Bardzo zwróciła na mnie swoją uwagę, ponieważ klimatycznie jest pokazane światło z tej strony. Ja przyczepiłem się troszeczkę do tego cienia i światła na nosie, bo troszeczkę takie okrągłe niezbytnio pasuje. Bardziej bym tutaj poleciał właśnie na prosto, ale mimo wszystko mega jest ten, te światło, które pada z jednej strony twarzy. Flamid i jej chaotyczny baner. Mi tutaj troszeczkę nie pasowały właśnie te napisy. Co prawda tu są czytelne, ale po tej lewej stronie niezbytnio, ale sam klimat podoba mi się. Jest to wszystko spójne ze sobą, tło z postacią. Tutaj widziałem, jak Ares w trakcie pracuje nad tym gorylem. Pracował, pracował i wypracował razem z tłem finalny efekt. Bardzo fajny maskot. Kurczę, fajnie tutaj te oczy prawie, są prawie połączone z tym obrysem. Można tak by były połączone, to by też fajnie wyglądało, ale w całości bardzo fajna praca. Paplyk jego kilka banerków, ja jeden ten z góry akurat Fortnite'owy wrzucę do nas. Olsia wykonała mega fanart dla Reziego. Fajny styl, taki mocny. Widać, że gdzieś tam ten filtr, tak mi się wydaje, górnoprzepustowy został dosyć mocno nałożony, tekstura podciągnięta, ale przez to wszystkie te zdjęcia, które tutaj są, no bardzo fajnie ze sobą współgrają i te napisy, to wszystko jest, jest, jest super. Mimo tego, że ten napis Rezi troszeczkę może od stylu odchodzi, ale wkomponował się bardzo dobrze.
Siemku, jego kozacka ilustracja, połączone auto razem z Deadpoolem. No, trochę pracy tutaj było nad tym, ale jest... Było warto, było warto. Tylko drukować i wieszać na ścianę. Jarek z bardzo miłą dla oka ilustracją z piłkarzem ręcznym i plus takie, trochę można powiedzieć, doodle z tyłu, ale dosyć mocno kwiatowo-owocowe. Peter i jego okładka. No, taki toksyczny styl. Kurczę, takie, tak mi się przypomniały te C D-ki gdzieś tam ze starych, starych lat, gdzieś w takich klimatach było to robione. E, no, ale fajnie, fajnie. Tsuki ze swoim króliczkiem, <laughs> który jest przekozacki. Tym bardziej, że Tsuki robił właśnie e, takiego live'a na Discordzie, więc co jakiś czas pewnie jeszcze się zdarzy. E, dlatego wbijajcie, sprawdzajcie, bo tutaj pokazywał właśnie, w jaki sposób zrobić takiego prostego króliczka i chyba ponad dwie godziny ten live trwał, z tego co mi e, mówili na Discordzie, to warto troszeczkę się pouczyć. Siemku i ilustracja Audi. Jedynie co to mi ten napis Audi R osiem, w ogóle to wyrzucił. E, zostawił same Audi, bo no fajnie, te wszystkie szczegóły, kurczę, trzeba się trochę narobić przy tym. Twórczość i rysunek, od razu mamy Wiko z przekozackim doodle, naprawdę mega to wygląda i malowane kredkami, moi drodzy, więc cieniowanie i widzę, że chyba takimi troszeczkę bardziej klasycznymi, standardowymi, więc tutaj zadanie jest o wiele trudniejsze. E, dlatego duże propsy, <laughs> wygląda to zarąbiście. Jarek i kolejna kozacka praca w stylu doodle. No i teraz problem z nickiem, Błeskajter. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Mamy tutaj super ilustrację This is my power. Bardzo fajnie zrobiona, cienie na swoich miejscach. Gdzieś tutaj widzę takie wycięcie i nie wiem, czy było to tak jakoś trochę ręcznie wycinane, ale leci na baner. Billy Budyń i te emotki są <laughs> przekozackie, jedną wrzucam. Patu robi mega papugi i to jest kolejna jego praca, bo na ostatnim przeglądzie była pierwsza, którą pokazywałem. Super. Bardzo mi się podoba właśnie styl Tsukiego, to jest od Tsukiego y, rysunek. Bardzo fajny. Kurczę, styl jest taki oryginalny. Tak to by, moi drodzy, wyglądało. Ja staram się być codziennie i na Discordzie, i na Facebooku, na grupie, żeby sprawdzać, przyglądać wasze prace, gdzieś tam rzucać swoje porady, a także swój zachwyt co do waszych prac, ponieważ jest wiele, wiele grafik, czy to customów, czy innych rzeczy, które robicie naprawdę fenomenalnie. Dlatego w następnym miesiącu znowu będzie baner, będę sprawdzał wasze prace, dlatego śledźcie, jeżeli ktoś ogląda z was, a jeszcze nie dołączył, to przypominam, linki są w opisie do grupy na Facebooku i do Discorda. Nie martwcie się, też dorzuciłem pracę z tego pierwszego przeglądu w tym roku, gdzieś około w połowie stycznia, który robiłem i tamte prace również trafiły na banerek. Mam nadzieję, że nie pominąłem też tych, które mi się podobały. Jeżeli tak, to bardzo przepraszam. A dla osób, którym się nie udało w tym miesiącu, to zawsze jest szansa w lutym. Dzięki za obejrzenie tego mega długiego materiału. Dziękuję wam za wszystkie prace. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Na razie, trzymajcie się, cześć!